Czasami słyszę od moich klientów takie zdanie: ja nie mogę nadpłacić mojego kredytu przez pierwsze 3 lata, albo co niektórzy nawet powiedzą, ja to mam zakaz spłaty mojego kredytu w ciągu pierwszych 3 lat. Coś tam dzwoni, coś tam słyszał, ale nie do końca wiadomo gdzie. Otóż nie ma takiego zakazu. Każdy może nadpłacać kredyt hipoteczny od razu, ale mogą pojawić się opłaty. No właśnie, jakie to są opłaty? Jakie opłaty mogą się pojawić, gdy chcemy nadpłacić kredyt hipoteczny albo spłacić go całkowicie? W tym odcinku znajdziesz odpowiedzi na te pytania oraz praktyczne porady. Zapraszam do oglądania. Cześć, witam Ciebie bardzo serdecznie na kanale Pewne Miejsce. Ja nazywam się Adrian Sawicki i na co dzień pomagam moim klientom wybrać najlepszy kredyt hipoteczny oraz bezpiecznie, krok po kroku, kupować, sprzedawać, wynajmować nieruchomości. Jak mogę Tobie pomóc? Więcej informacji znajdziesz na stronie pewnemiejsce.pl. Jakie opłaty banki mogą pobierać za wcześniejszą spłatę? Tę kwestię uregulowała ustawa z 23 marca 2017 roku. Wcześniej było istne Eldorado, banki sobie robiły co chciały. Dzisiaj mamy jasne zapisy. W części pierwszej tego filmu zapoznamy się z treścią tej ustawy. Ja będę na bieżąco dawał swoje komentarze. Nie przejmuj się, ustawa ta ma tylko 7 ustępów, które dotyczą tego zagadnienia. Nudy nie będzie, szybko przez to przejdziemy, ale uwierz mi, dużo z tego wyciągniemy i zrozumiemy. A następnie w drugiej części tego filmu opowiem, jak to w praktyce wygląda, jak banki stosują się do tych zapisów. Porównamy sobie te banki, także nie tracąc czasu przechodzimy do treści ustawy. Rozdział 5 to jest rozdział dotyczący spłaty kredytu hipotecznego przed terminem, natomiast o opłatach mówi artykuł 40. Czytamy ustęp pierwszy. Strony mogą zastrzec w umowie o kredyt hipoteczny rekompensatę w przypadku spłaty całości lub części kredytu hipotecznego przed terminem określonym w tej umowie. Tutaj wyłania się nam podział na dwie kategorie, mianowicie może być inna opłata za częściową nadpłatę kredytu hipotecznego, a inna opłata za całkowitą spłatę kredytu hipotecznego przed terminem. Później zobaczymy w praktyce, jak to w różnych bankach wygląda. Idziemy dalej. Artykuł 40 ustęp 2. W przypadku kredytu hipotecznego oprocentowanego zmienną stopą procentową, kredytodawca może pobierać rekompensatę wyłącznie, gdy spłata całości lub części kredytu hipotecznego nastąpiła w okresie 36 miesięcy od dnia zawarcia umowy o kredyt hipoteczny. Tutaj pojawia się nam Pierwsze ograniczenie, mianowicie bank może pobierać opłaty za częściową lub całkowitą spłatę tylko do 36 miesiąca od dnia podpisania umowy o kredyt hipoteczny. Od dnia podpisania umowy. Więc zobaczcie, w momencie, kiedy ktoś na przykład brał kredyt z rynku pierwotnego i podpisał umowę, następnie deweloper budował nieruchomość powiedzmy 2 lata i były wypłaty transzami, liczymy ten okres 36 miesięcy od dnia podpisania umowy o kredyt hipoteczny, nie od wypłaty całości. To tak na marginesie. Mamy tutaj pewne ograniczenie. Mamy nowy zapis dla banku. A co było wcześniej? Co było, kiedy tej ustawy jeszcze nie było? A no właśnie. Jeżeli masz kredyt z roku 2012, 15, 2008, możesz mieć taki zapis, że przez cały okres kredytowania bank może pobierać opłatę. Niestety wcześniej banki nie miały ograniczeń. Banki mogły sobie zapisywać w umowach, co im się chciało. W banku Pekao SA czy w BOŚ Banku możesz mieć taki zapis, że będziesz płacił za wcześniejszą spłatę częściową bądź całkowitą 2% od kwoty tej nadpłaty przez cały okres trwania kredytu. W banku PKO BP były wcześniej, przed 2017 rokiem, takie zapisy, że też klienci przez cały okres trwania tego kredytu będą płacili 2% z wyłączeniem kredytów rodzina na swoim. A tak dla odróżnienia w Santanderze kredyty rodzina na swoim były obwarowane taką opłatą 1,5% za wcześniejszą spłatę takiego kredytu. Jeżeli podpisałeś kredyt hipoteczny przed wejściem w życie ustawy z tego 2017 i nie wiesz, jakie masz opłaty, no oczywiście pierwsza rzecz, zaglądasz do swojej umowy kredytowej. Jeżeli w umowie kredytowej masz zapis, jaka jest opłata za wcześniejszą spłatę, no to masz szczęście, masz to czarne na białym. W części tych umów nie ma informacji o tym literalnie, jaka jest opłata, tylko jest takie zdanie, że wysokość opłaty za wcześniejszą bądź całkowitą nadpłatę kredytu hipotecznego znajduje się w tabeli opłat i prowizji. No i teraz wyciągasz swoją teczkę z kredytem. Jeżeli masz ten załącznik, tabelę opłat i prowizji, no to patrzysz, jaka to tabela obowiązywała w czasie, kiedy właśnie ją podpisywałeś.
Na przykład Pekao SA były różne okresy. Niektórzy mieli takie zapisy, że na przykład do 10% nadpłat mogli nadpłacać i bez prowizji tej 2%. Później to się troszeczkę zmieniło i w innym okresie klienci podpisujący umowy o kredyty hipoteczne mieli zapis, że do 15% mogli nadpłacać co roku, w każdym roku kalendarzowym, bez tej prowizji, a dopiero powyżej tych 15% była opłata 2%. No dobra, ale co jeżeli nie masz takiego zapisu w umowie, nie masz też tabeli opłat i prowizji, gdzieś to zagubiłeś? No tutaj z pomocą też przychodzi nam ustawa z roku 2017, mianowicie rozdział 5, artykuł 38 punkt 1 mówi tak. Konsument ma prawo w każdym czasie dokonać spłaty całości lub części kredytu hipotecznego przed terminem określonym w umowie o kredyt hipoteczny. Ustęp 2. W przypadku, o którym mowa w ustępie 1, konsument może wystąpić do kredytodawcy, czyli do banku, z wnioskiem o przekazanie informacji o kosztach spłaty całości lub części kredytu hipotecznego przed terminem określonym w umowie o kredyt hipoteczny. Czyli idziesz do banku i albo składasz takie zapytanie drogą elektroniczną, wnioskiem, podaniem, jakkolwiek i po prostu piszesz na podstawie ustawy z dnia 23 marca 2017, rozdział 5, artykuł 38 punkt 2, proszę o informację o następującej treści. I bank musi ci taką informację na trwałym nośniku wydać. W tym miejscu chcę też zachęcić Ciebie do tego, abyś dołączyła do grupy na Facebooku. Jest to grupa ludzi, którzy mają kredyty hipoteczne, wymieniają się wiedzą i doświadczeniem. Dużo tam jest mowy na temat wakacji kredytowych i teraz nadpłat. Także link znajdziesz w opisie tego filmu. Dołącz do grupy, masz pytania, zadawaj pytania, ludzie tam się dzielą i wymieniają swoją wiedzą i doświadczeniem. Wiesz, jak to u ciebie zadziałało, być może już coś nadpłacałeś, nadpłacałaś, podziel się tym, a na pewno inni będą mogli z tego skorzystać. Wcześniej mówiłem krótko o tym, że są takie programy Rodzina na swoim, czy program Mieszkanie dla Młodych. Program Rodzina na swoim już dawno się zakończył, tam było 8 lat, natomiast program Mieszkanie dla Młodych. Tutaj trochę taka dygresja na marginesie, ale uważajcie na nadpłaty. Jeżeli masz kredyt w ramach Mieszkanie dla Młodych, tam przez 5 lat możesz dokonywać tylko i wyłącznie nadpłaty do wysokości tego dofinansowania, które uzyskałeś. Tylko że te 5 lat liczy się od momentu nabycia nieruchomości. Czyli znowu, jeżeli od dewelopera kupowałeś, to nabyłeś nieruchomość dopiero w momencie, kiedy podpisałeś akt notarialny, umowę przyrzeczoną przeniesienia własności z deweloperem. Czyli wziąłeś kredyt, mogło się tak zadziać, że dopiero podpisałeś akt po 2-3 latach. I te 5 lat liczy się od momentu, kiedy podpisałeś umowę, akt notarialny przeniesienia własności, kiedy stałeś się właścicielem nieruchomości. Nie od momentu, kiedy podpisałeś umowę, czy tam zacząłeś spłacać kredyt hipoteczny. Mówię to po to, żeby osoby, które mają jeszcze ten program Mieszkanie dla Młodych, który on tam się skończył w 2018, ale jeżeli, tak jak powiedziałem, deweloper budował, dopiero w 2020 podpisałeś akt notarialny, to do 2025 nie możesz nadpłacić więcej niż to dofinansowanie. W przeciwnym razie będziesz musiał oddać całość tego dofinansowania. Także jest to ważne. Masz znajomych, którzy wiesz, że korzystali z tego mieszkania dla młodych, teraz chodzi im po głowie, żeby coś tam nadpłacać. Czerwona lampka niech się zapali, podeślij im ten materiał. Szkoda, żeby tracili po prostu kasę. Lecimy dalej. Tutaj wróćmy jeszcze do artykułu 40 ustęp 2 i zobaczcie, co tu jest napisane. W przypadku kredytu hipotecznego oprocentowanego zmienną stopą procentową nie dotyczy to kredytów, które są oprocentowane stałą stopą okresową. Za chwilę o tym będę mówił dokładniej, bo z tym jest pewien problem. Natomiast tutaj chcę zadać Tobie pytanie. Czy dzisiaj bierzemy kredyty ze stałą stopą procentową, czy ze zmienną stopą procentową? Czy zmieniać zmienną na stałą? Co o tym sądzisz? Jakie jest Twoje zdanie na ten temat? Proszę, napisz swoją opinię w komentarzu. Ja chętnie poczytam, chętnie zapoznam się z Waszymi argumentami, dlatego że noszę się z zamiarem, żeby nagrać Wam osobny filmik na ten temat i opowiedzieć, co ja na ten temat uważam. Także zachęcam do dyskusji. Zmienna czy stała stopa procentowa? Lecimy dalej. Artykuł 40, ustęp 3. Czytamy. Rekompensata, o której mowa w ustępie drugim, nie może być większa niż wysokość odsetek, które byłyby naliczane od spłaconej przed terminem całości lub części kredytu hipotecznego w okresie roku od dnia faktycznej spłaty, ani większa niż 3% spłacanej kwoty kredytu hipotecznego. Ustawa mówi, że nie mogą to być większe koszty niż odsetki, bla, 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 ale nie więcej niż 3%. I znowu, dla kredytów sprzed wejścia w życie tej ustawy nie było takich ograniczeń. Mamy zapisy i mamy umowy, w których na przykład banki wpisywały 5% za wcześniejszą spłatę, 4, 3 też się zdarzało. Natomiast teraz bank po pierwsze, ustęp drugi mówi maksymalnie 3 lata, Po drugie, maksymalnie 3% od nadpłacanej kwoty. Czyli jeżeli nadpłacamy 10 tysięcy złotych, nie możemy zapłacić więcej niż 300 złotych. Nie więcej niż 3% od nadpłacanej kwoty. Artykuł 40 ustęp 4. Ten przypadek sobie pominiemy. To jest bardzo rzadki przypadek, jeżeli do zakończenia obowiązywania umowy pozostało mniej niż rok, czyli pierwsze 3 lata, no, kredyt musiał być wzięty na 2 lata. Szkoda naszego czasu. To są bardzo rzadkie przypadki, lecimy dalej. Artykuł 40 punkt 5. W przypadku kredytu hipotecznego oprocentowanego zmienną stopą procentową do wyliczenia wysokości odsetek, o których mowa w ustępie 3 i 4, przyjmuje się oprocentowanie z dnia faktycznej spłaty. Odsetki. Odsetki, a nadpłaty. Nadpłaty, a odsetki. Totalne zamieszanie, totalny brak wiedzy, jak to działa, o co w tym w ogóle chodzi. Piszecie do mnie takie pytania, piszecie w komentarzach. Nadpłata to ma być sam kapitał, odsetki mają być anulowane, nadpłacacie 2000, bank pobiera 1700, idzie to w odsetki, 300 tylko w kapitał. O co chodzi? Jak to w ogóle jest liczone? Jeżeli tak ma to działać, no to gdzie w tym w ogóle sens? Rozumiem, wiem, musimy sobie to rozpisać. Ja nie odpisuję wam tłumacząc mailem, czy tam nie odpisuję w komentarzach. Obiecuję, że nagram na ten temat odcinek, bo to trzeba po prostu rozrysować i zobaczycie, to wcale nie jest trudne do zrozumienia, tylko po prostu trzeba wiedzieć, jak to działa i jak to funkcjonuje. Obiecuję, że wam to wyjaśnię w osobnym filmiku. Jeżeli nie chcesz, żeby ten film cię ominął, czy żaden inny w przyszłości, wiesz co zrobić. Subskrypcja i dzwoneczek. Teraz masz chwilę, możesz tam kliknąć. Ja się napiję. Ty klikasz, ja piję. <clears throat> I dzięki temu na przyszłość będziesz na czasie. Lecimy dalej. Artykuł 40, punkt 6 i 7 i to już będzie koniec ustawy. 6. W przypadku kredytu hipotecznego, w którym stała stopa oprocentowania kredytu hipotecznego obowiązuje w danym okresie, kredytodawca może pobierać rekompensatę w tym okresie. To, o czym mówiliśmy, masz stałą stopę, bank może pobierać w każdej chwili tą opłatę, nawet jeżeli 3 lata już minęły, ale zaraz o tym opowiemy sobie w praktyce, jak to wygląda. I ostatni punkt 7 artykułu 40.
Rekompensata nie może być wyższa niż koszty kredytodawcy bezpośrednio związane z przedterminową spłatą. Gratuluję, przebrnąłeś ze mną przez ustawę, a teraz zobaczymy, jak w praktyce wygląda zastosowanie tej ustawy w bankach. Zacznijmy od praktyki dotyczącej oprocentowania stałego. Masz kredyt ze stałą stopą procentową. Ile zapłacisz prowizji? Teraz przeczytam odpowiedź jednego z banków, jaka jest opłata za wcześniejszą spłatę właśnie kredytu ze stałą stopą procentową. Klient za wcześniejszą spłatę zapłaci rekompensatę w wysokości odsetek, które byłyby naliczone do spłacanej przed terminem całości lub części kredytu w okresie jednego roku od dnia faktycznej spłaty, ale nie więcej niż 3% spłacanego kapitału. Do wyliczenia odsetek przyjmuje się oprocentowanie z dnia faktycznej spłaty. Rekompensata nie może być wyższa niż koszty banku bezpośrednio związane z przedterminową spłatą. Czy rozumiecie coś z tego? I czy możecie odpowiedzieć na pytanie, ile wyniesie opłata za wcześniejszą spłatę kredytu oprocentowanego w oparciu o stałą stopę? Nie? Ja też nie. Problem jest taki, że nie ma uniwersalnej kwoty. Koszty banków, jakie banki będą ponosiły ze wcześniejszą nadpłatą właśnie tych stałych kredytów ze stałym oprocentowaniem, będą uzależnione te koszty od tego, jaka będzie wysokość aktualnych stóp procentowych oraz kiedy klient będzie dokonywał tych nadpłat. Będzie liczony czas. No a tutaj należy stworzyć jakąś formułę, jakiś algorytm, który, uwaga, po pierwsze, będzie precyzyjny oraz będzie zrozumiały dla klientów. To jest podstawa. Jeżeli sposób liczenia tej opłaty nie będzie przejrzysty i precyzyjny i zrozumiały dla klientów, to po prostu będzie bardzo łatwo podważyć taką umowę i taki zapis w sądzie. Banki boją się tego. Banki się boją takich sytuacji. Mamy te przykłady na kredytach frankowych. I tutaj dochodzimy do takich wniosków, że zapisy w ustawie są bardzo nieprecyzyjne, rodzą na tyle duże wątpliwości, że niemal wszystkie banki rezygnują z pobierania tej opłaty. I zaraz zobaczymy, większość banków po prostu w swoich tabelach opłat i prowizji ma zapis, że kredyty w oparciu o stałą stopę, prowizja za wcześniejszą spłatę całkowitą bądź częściową wynosi 0%. Będę Wam opowiadał, w jakich bankach to jak wygląda. Będziemy patrzeć, jak na dzień dzisiejszy wyglądają te opłaty. Będę pokazywał Wam tabelę opłat. Zobaczymy, jak banki różnią się między sobą. Zapraszam do oglądania.